Hejka, hejka, witam. Snake. Oczywiście z moim wężem. Ostatnio przedstawiłam tą kurtkę, którą mam z Exclusive Boutique. Dziewczyny mi doradzają, co, jak się ubierać, żeby to trochę tak lepiej wyglądać dla Was. <laughs> I tak, trochę mnie zdziwiło, bo było tyle komentarzy i tyle, nawet takie kłótnie między wami, czy ta kurtka jest za mała, czy za duża, czy nawet dobra. <laughs> W sumie, no ja nie wiem. Ja się kompletnie nie znam na modzie, więc no nie wiem, mi się wydaje, że kurtka jest dobra, no bo tak, musi być trochę luzu, wiadomo, rękawy, jak się ma je, to jest taki świetny materiał imitujący skórę. Nie? Z prawdziwej skóry ja nie chcę za bardzo, ja jestem anty, bo zwierzęta giną. Tak samo wolę futerko, ja lubię futerka na kurtce czy w ogóle, ale żeby to były sztuczne futerka, nie prawdziwe. Raz miałam taką sytuację na targu, a zresztą może kiedy inny to opowiem, nie? No ale w każdym bądź razie, że się pytałam, czy to futerko jest prawdziwe, taki lisek. Babka mi zapytała, tak, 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 prawdziwe, prawdziwe. A ja jej powiedziałam, no i właśnie dlatego tego nie kupię, bo to jest prawdziwe. Jakby było sztuczne, to bym wzięła. <laughs> Babka się zdziwiła. <laughs> Myślała, że prawdziwe to ludzie będą chcieli, bo prawdziwe, prawdziwe. A tu właśnie nie, nie, nie. <laughs> Snake. Moja wężyca. A więc tak. Mi się wydaje, że kurtka jest dobra. Dobra, może akurat tam trochę tak odstaje. Jak się tak mega wyprostuje, wtedy jest na baczność. <laughs> Jak w wojsku. Tak. No nie wiem, nie wiem. No nie. Tutaj by musiał być taki ściskacz. To wtedy by to może tak nie odstawało właśnie. By tutaj jeszcze taka gumka była ściskająca. A tak to właśnie, no żeby tył tak trochę odstaje. Ktoś mi powiedział, żeby odpiąć te. Tak, jeden. Teraz dopiero dziwnie. I drugi. Więc teraz mamy taką kurtkę.
Dobrze, niedobrze? <laughs> Nie wiem. Trochę luzu musi być, ponieważ mamy niekiedy temperaturę taką, jaką mamy. U nas nie zawsze, nie jest wieczne lato, tylko mamy różne pory roku, więc się trzeba odpowiednio ubierać, żeby się nie przeziębić. A więc Snake, zostaw to. Snake się wszystkim chce bawić. Moja wężunia. Tak. Więc teraz mam taki malutki, leciutki sweterek pod spodem, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak ubiorę taki zwykły, trochę grubszy. No nie jest całkiem grubszy, ale taki zwykły, taki sweterek, taki. <laughs> Tak. Więc teraz mamy dwa sweterki jakby i zobaczymy, jak leży kurteczka. Jeps, tak. To tu wyciągnąć, czy może to schować? Chyba lepiej to schować. Elegancka Karinka, kobieca Karinka. Jeszcze z tymi włosami, no właśnie z tymi moimi włosami. Mam je jakie mam, no i ciężko się z nimi pracuje. Jak sięgam po prostownicę, to się szybko robią bardzo brzydkie. Są naturalne loki, teraz są trochę ściśnięte, bo czapka, już mamy zimę, więc często czapkę noszę, więc teraz już nie mam tych moich loczków, tylko one są trochę tak ugładzone. Jeszcze trochę je żelem tak zrobiłam, żeby w miarę, bo tak to mam je taki mop na głowie. Ciężko się z moimi włosami pracuje. Bym potrzebowała personalnego stylisty, ale jeszcze nie moja kategoria tej całej, jak wy to nazywacie, gwiazdy. Chociaż ja się sama nie uważam za gwiazdę, ja jestem zwykłą dziewczyną ze wsi, która występuje w reality show. Tak to teraz wygląda. Jak chodzi o ruchy.
No, nie są takie ograniczone te moje ruchy. <laughs> A. Ups. No proszę bardzo. <laughs> Tak samo z tym, tak wiadomo, trochę te rękawki wyglądają jakby za długie. W ogóle mogłoby być tutaj to trochę mniej tego materiału. One są takie właśnie, te ramiona są takie dosyć szerokie, no ale taki już jest krój, nie? Tej kurteczki. Mogłyby być takie bardziej wąższe. Bo tak jak znowu wyciągnę ręce, to one są dobre, są te rękawy. Nie są, żeby za krótkie teraz. Bo jakbym teraz miała, że tak one by były mi dotąd, to jakbym zrobiła tak, to one by mi były dotąd. Więc definitywnie za krótkie. To jest skóra Skaja ma to do siebie, że no, nie jest to taki normalny sweterek, tylko wiadomo, każdy z nas to zna. Najbardziej to mi w tym wszystkim tych kieszonek brakuje. Teraz sprawdzimy, jak to właśnie z funkcjonalnością. Teraz zapinamy znowu te nasze te. Jak się to robi? O, to z tyłu jest to zapięcie, no to muszę ściągać. To tego tak nie zapnę. Choćbym nawet i chciała chyba, żeby mi się udało, ale trochę w to wątpię. Jakby to miało być, tak? Nie. A, muszę to, bo to jakby to były tutaj te zapięcia, to bez problemu, ale zamki są z tyłu. Więc nie zapnę tego chyba, tak właśnie ściągnę. Oj, cak, cak. Jak to tu wygląda? Jeps. Pyk. Ajnfachowo, bardzo łatwo. Zaskakująco łatwo idzie. Już tak nie chcę. Czemu? Nie, ten poszedł bardzo fajnie. Co z tobą? A, ja tu nie od tej strony, dobra. To ma być tak, od tej strony. Jakoś tak, tak. To druga ta jest. Ops. To mi się już gorzej robi.
Chodź. O. Tak. I jeszcze raz. I gitara. W końcu co? Za duża, za mała, idealna. Jakby była zbyt obcisła, no to wiadomo, nie? Dobra, więc trzymajcie się, papatki, kurtka pokazana. Karinka.